Yo, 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 witam was widzowie bardzo serdecznie w pierwszym filmie na moim kanale. I jak widzicie, przed sobą macie takie trzy wykopaliska. Dzisiaj będziemy otwierać jedno z nich. Jakbyście chcieli jeszcze jeden taki odcinek z nich, bo dzisiaj będziemy otwierać tylko jeden. A więc widzowie, zostawcie lajka, subika na tym kanale i otworzymy któryś jeden z tych jeszcze. Czyli drugi. No i będziemy mogli otworzyć trzeci, jak jeszcze więcej będzie lajków pod tamtym filmem. Ale najpierw ja teraz zamykam oczy i losuję, uwaga, i... O, i wypadło na robotowego. Czyli o, te bierzemy i będziemy otwierać to. Tylko zanim to, albo w sumie otwieramy od razu, nie? Bierzemy się do roboty. A, zostawcie pod tym filmem, błagam, chociaż kilka lajków. A my się bierzemy do otwierania. Tutaj widzimy młotek, tutaj jakaś szczotka. I tutaj mamy taki tuk, tuk, tuk. <laughs> Trochę jak wykałaczka. A my natomiast, zobaczcie, tu jest taki robocik, fajny mini robot. To sprzątniemy. O, no i dobra. I otwieramy. A otworzymy ten, patrzcie. O. Musimy to... Uaa, otworzone, dobra. Cyk, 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 cyk. I zobaczcie, jakiego mamy śmiesznego robocika. To jest taki śmieszny robocik. Więc niestety musimy cię, robociku, popsuć. Więc bierzemy mu taki. Zaczynamy! Aaaa! Aaaa! No chyba tego tak nie rozwalimy. Patrzcie, bierzemy mój sposób. Bierzemy tak. Nie działa. Bo zaraz wyjmę swoją tajemniczą broń. Najlepiej to wsadzić do wody. O, rozwalić. Patrzcie, będziemy robić tak. Musimy to tak skrobać. To będzie pomału wylatywało. Ale wiecie co? Zanim to ja przyniosę, żeby się nic nie pobrudziło. I mamy. Zobaczcie. Jest to na desce takiej mojej. Poprawię was trochę. O, i dobra. I się zabieramy do pracy. Patrzcie. Najpierw mu rozwalimy te uszy, najlepiej będzie.
Nie działa. Ten robot jest niezniszczalny. O, psuje się, dobra. Dobra, patrzcie teraz. Zobaczcie, jak się kurzy z tego. Widzicie? Patrzcie. O. Dobra. Jest! Zobaczcie! Jest! Mamy dwa uszy. Teraz musimy mu rozwalić pusty łbek. Pamiętajcie o lajku i subskrypcji na tym kanale. Nic się nie stało, widzowie. Mam taką nadzieję. A my może zrobimy o tak, zobaczcie. Będziecie tak chyba lepiej widzieć, nie? O. Poprawimy trochę deskę. I zobaczcie tego robota. Wiecie co? Chyba weźmiemy ten miskę z wodą i włożymy to. Uwaga! O! Nawet kamerka padła. Okazało się, że nie ma miski, więc wzięliśmy. A, że nie ma. No i wzięliśmy taką miskę. Więc wkładamy, uwaga, chlub. Chyba widzicie, nie? Jo, zobaczcie, wsadzam go całego. Z niego normalnie bąbelki lecą. Widzicie to? Jak tu bąbelki lecą? <laughs> Ale czaderskie, zobaczcie. I uwaga, teraz będzie się dało rozwalić na easy. Teraz patrzcie. Bierzemy to. Uwaga, rozdrabniamy to. O! Normalnie w to samego, zobaczcie to.
Rozwalamy, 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 rozwalamy. O! O nie, kamerka nam upadła. O, możecie zobaczyć to z góry, zobaczcie. To się fajnie rozstawia. No jeszcze trochę oddalimy. I zobaczcie to. Chyba trochę was przekręcimy w tą stronę, co? No i klasa, dobra. Robimy dalej. Zobaczcie, musimy to tak, o, tutaj zdrapywać pomału. Tutaj z tej strony tak. O, i zobaczcie to. Dokopaliśmy się do jego mózgu. Jaka czarna woda. Widzowie, czy wy to widzicie, czy nie widać z waszej perspektywy? Na końcu wam pokażemy, jaka czarna woda była. Dobra, lecimy dalej. Wydłubujemy mu oczy. Zobaczcie. Dały jak 5 złotych. Teraz jak grosze. Bo ich nie ma. <laughs> Dokopujemy się do samego końca. O, jeszcze trzeba zamoczyć. O, i wystarczy, gały jak 5 zł są. To najważniejsze. Nie żartuję, głowę mu odcinamy, uwaga. My jak coś, nie wiemy jeszcze, gdzie są te... O, to też wrzucimy. Plum. Nie wiemy, gdzie jest jeszcze ta ukryta rzecz. A zaraz wam pokażę, o co chodzi. A chodzi dokładnie o to, że w każdej zabawce, na przykład jak w tym robocie, można znaleźć jakąś rzecz. Chyba jakoś tak. Oczy. Ahaha. Czy my się dokopaliśmy do samego... Prawie, prawie już.
Robimy dalej. O, no właśnie. Czekajcie. O matko. Zawału dostał. A to tylko brat Wojtulo, jak możecie znać. On też nagrywa na YouTube, znaczy na TikToka. Proszę, na TikToka nagrywa chyba, jak dobrze pamiętam. Zobaczcie, przebiliśmy się. Nareszcie tutaj. Tu. Ech. Dobra, jest. Zobaczcie. Dziura. Jest. Rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. Znowu to samo. Sami widzicie. Sami widzicie, jaka jest brudna woda. Robimy dziur. Zobaczcie sami. Jaka czarna woda. Chyba was, widzowie, ustawię inaczej, czekajcie. Dobra, teraz to na pewno widzicie. Zobaczcie, z góry wszystko, wszystko będziecie widzieć. Grzebiemy mu dziurę w głowie. Impreza gra. Ojej. Sami widzicie, jaka czarna woda jest. A po co nam ta szczotka teraz, żeby to wygładzać? A, rzuć. Dobra. Uwaga, połamiemy to. Jest! Połamaliśmy to, zobaczcie sami. Połamało się i teraz gdzie jest ta rzecz? W głowie czy w brzuchu? Oto pytanie, nie? No bo w uszach na pewno nie. Mnie się wydaje, że w brzuchu będzie. Jest! Mamy, zobaczcie, rozwaliło się. Dobra, musimy jeszcze trochę tutaj. Jeszcze nie wiem, co to jest do końca, zobaczcie. Trochę wygląda jak wiertarka. Czyżby to będzie wiertarka? Zaraz się to okaże. Uwaga.
Czy jeszcze? Nie, jeszcze, jeszcze. Zobaczcie, jeszcze trochę. Uwaga. Uwaga. No dawaj jeszcze trochę. Jest! Zobaczcie! Jest! Nie wiem, co to jest. Tak, chyba wiertarka albo wkrętarka. Więc nasz challenge jest udany jak najbardziej. Piszcie w komentarzach, czy chcecie następną część z wykopaliskami. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!